Znamy konkretne powody, dlaczego Bitcoin wraca na 60 tysięcy dolarów, dlaczego warto obserwować analizę on-chain, zwłaszcza kiedy Bitcoin wykonuje bardzo duże ruchy, oraz nie wszystko złoto, co się z wierzchu świeci, czyli czy chiński gigant może być czarnym łabędziem i gwoździem do trumny dla całego rynku kryptowalut. Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii budowania portfela kryptowalut z małym kapitałem. Spotykam się tutaj regularnie już od prawie 4 lat, aby za dwie dyszki kupować bitcoina, za drugie dwie dyszki kupujemy wybranego altcoina, wszystko monitorujemy w narzędziu CoinTracking i sprawdzamy, czy inwestowanie z tak małym kapitałem ma w ogóle sens oraz sprawdzamy, w co się bardziej opłaca inwestować, w bitcoina, czy może jednak w altcoiny, a jeżeli tak, to kiedy? Oczywiście dzisiaj przejdziemy do wykresów, ponieważ tutaj dzieje się naprawdę bardzo dużo. Bitcoin zbliżył się dosłownie, na niektórych giełdach przebił poziom 60 tysięcy dolarów. Natomiast kiedy Bitcoin rusza się bardzo mocno, moim zdaniem powinniśmy zwrócić uwagę na szereg informacji on-chain i sprawdzić, co tak naprawdę dzieje się od środka. Więc te wszystkie informacje dla Ciebie przygotowałem. Mamy także pewne dane fundamentalne, dane makroekonomiczne, które także sprawiają, że zainteresowanie Bitcoinem znacząco, znacząco wzrasta. Będzie jednak dzisiaj także o zagrożeniach, także koniecznie, koniecznie zostań do końca. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chciałbyś być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, zostaw także dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Cię poinformować o najnowszych wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko zobaczysz w tych materiałach, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Zanim przejdziemy do naszego eksperymentu, szybki look na CoinGecko. Mamy bitcoina, który zbliża się do 60 tysięcy dolarów. Natomiast Ether przybija 3800 dolarów. I ogólnie na rynku krypto dzisiaj jest dość zielono. Niektóre altcoiny wybijają się znacząco bardziej niż chociażby sam bitcoin czy chociażby sam Ether, jednak wciąż są to ekosystemy i są to dość duże kapitalizacje rynkowe. Wczoraj obserwowaliśmy bardzo ciekawe ruchy na Polkadot, dzisiaj chociażby Polygon. Co możemy więc zauważyć, jest to fakt, że jeżeli patrzymy na cykle cash flowu na rynku kryptowalut, możemy zauważyć, że kiedy mamy nagłe wzrosty na Bitcoinie, następnie powinniśmy wyczekiwać momentu, kiedy pieniądze z Bitcoina zaczną z powrotem wracać w rynek altcoinów. I takie coś zaczynamy pomalutku dostrzegać, jednak o tym, kiedy przejdziemy do wykresów. Przechodzimy do naszego eksperymentu. Na tą chwilę zainwestowaliśmy 7840 zł i gdybyśmy dzisiaj wszystko sprzedawali, czego jeszcze nie robimy, mielibyśmy 48 120 zł, co by nam dało na czysto 40 280 zł. W jednym z ostatnich materiałów zapytałem Was, co Waszym zdaniem powinienem zrobić, ponieważ założyliśmy, że jako Bitcoin jest aktywem cyklicznym, będziemy tutaj realizować zyski po mniej więcej okresie 4 lat. I zdecydowana większość z Was powiedziała mi w komentarzach, aby te zyski faktycznie realizować i będziemy to w tym eksperymencie robić najprawdopodobniej jeszcze w tym roku. Dlaczego? Ponieważ ten eksperyment rozpoczynaliśmy pod koniec listopada roku 2017 i na dzień dzisiejszy wiele wskazuje, że jesteśmy w ostatniej fazie cyklu hossy. Oczywiście, jak to śpiewał klasyk, wszystko jeszcze się może zdarzyć, a nam póki co zostało jeszcze kilka tutaj zakupów. Co zrobimy następnie? Najprawdopodobniej zrealizowane zyski przerzucę do stablecoinów i poczekam z tymi stablecoinami do okresu bessy. I wtedy mam nadzieję, że mi pomożecie, wymyślimy jakiś nowy, ciekawy eksperyment, w jaki sposób będziemy mogli ponownie mnożyć ten kapitał. Natomiast od 6 miesięcy prowadzę nowy eksperyment. Jeżeli jeszcze jego nie widziałeś, koniecznie, koniecznie go sobie obejrzyj. Moim zdaniem jest to ten eksperyment, tylko że na sterydach. Przechodzimy do dzisiejszych zakupów. Dzisiaj bardzo szybko. Bitcoin za 20 zł i dzisiaj tylko kupujemy 8613 satoshi. Natomiast altcoinem, jakiego dzisiaj dorzucam, jest ponownie Yield Up. Dlaczego Yield Up? Ano dlatego, że fundamentalnie wszystko wygląda bardzo dobrze, ale też dlatego, że jesteśmy coraz bliżej końca mojego eksperymentu. I tak naprawdę to, co się wydarzy, jeżeli chodzi o moje zakupy w ciągu kilku ostatnich tygodni, nie będzie miało praktycznie żadnego wpływu na to portfolio. Więc jeżeli dokładam jakiś projekt, chcę, żeby był to wciąż jednak mały market cap, ponieważ skoro te zakupy i tak tutaj czynię, chciałbym, żeby ewentualnie dało nam to potencjalnie nieco większe zyski, a na tym etapie tego eksperymentu ryzyko jest po prostu już bardzo, bardzo niskie. 20 zł to dzisiaj 5,08 dolara amerykańskiego. Jeżeli to podzielimy przez cenę jednego yielda, da nam to 10,2688 YLD. Dodatkowo na moim Twitterze także oczekujcie bardzo ciekawych informacji, którymi podzieli się z nami dzisiaj najprawdopodobniej Yield Up, które także moim zdaniem sprawią, że ten coin będzie nieco bardziej rozpoznawalny. Ale wpisujemy nasze coiny szybciutko naszego coin tracking, obie transakcje dodane, lecimy dalej. Zanim przejdziemy do wykresów, szybka informacja z rynku, ponieważ dzisiaj wszystkie nagłówki we wszystkich portalach kryptoinformacyjnych informują nas o tym, że wyciekły informacje o najprawdopodobniejszym zaakceptowaniu ETF-a na Bitcoinie, a nawet nie jednego, a kilku z nich jeszcze w tym miesiącu i najprawdopodobniej trading rozpocznie się od kolejnego tygodnia. ETF, czyli Exchange Traded Fund, pomaga instytucjom inwestować w Bitcoina nieco bezpieczniej, dać im ekspozycję na samego Bitcoina bez potrzeby zajmowania się Bitcoinem, adresami, kluczami prywatnymi we własnym zakresie. Oczywiście ETF-y mają być w pełni uregulowane i tym samym Ma to zwiększyć popyt na bitcoina. Krótkoterminowo jak najbardziej pozytywnie, jednak jak to się odbije długoterminowo na rynku kryptowalut, będziemy tego oczywiście doświadczać i będziemy o tym na tym kanale rozmawiać, ponieważ może być różnie. ETF-y, jak już historia pokazała, chociażby na rynku złota, potrafi sprawić, że manipulacje na danym rynku zaczynają być dużo bardziej po prostu widoczne. I nie jest to tajemnicą, że na tym rynku są manipulacje, tak samo jak na rynkach tradycyjnych, na rynku kryptowalut też są manipulacje. O manipulacjach nagrałem materiał oddzielny tutaj, więc jeżeli chciałbyś wiedzieć, ile różnych instytucji może manipulować ceną bitcoina, koniecznie informacyjnie sobie takie wideo obejrzyj. Oczywiście te informacje nie są jeszcze potwierdzone, mamy tutaj jedynie info, które mówi nam, że regulator, czyli SEC, najprawdopodobniej nie będzie blokował ETF-ów na Bitcoinie. Jak już wspomniałem wcześniej, nie będzie to najprawdopodobniej jeden, a kilka takich właśnie funduszy. Kiedy ta informacja ujrzała światło dzienne, mamy dość ciekawą ponownie zieloną, długą świecę. Na co jednak w takim momencie warto zwrócić uwagę, moim zdaniem jest to zachowanie ulicy. Między innymi używam Google Trends do tego, aby sprawdzić, jak faktycznie inwestorzy detaliczni reagują na wydarzenia z rynku. I zauważcie, że wpisując Bitcoin ETF faktycznie w ciągu ostatnich 90 dni mamy znaczący wzrost zainteresowania. Jednak jak to wygląda w przeszłości? Zauważcie, mamy tutaj fajne zestawienie od Checkmate'a z Twittera, gdzie mamy także Google Trends, mamy Bitcoin ETF, mamy szczyty, takie wystrzały w ciągu ostatnich 4 lat, jeżeli chodzi o zainteresowanie się, ponieważ tych aplikacji ETF-y mieliśmy już naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Do tej pory po prostu SEC te aplikacje odrzucał. To jednak takie wzmożone zainteresowanie ETF-ami przez rynek detaliczny sprawiał, że mamy większe zainteresowanie rynkiem Bitcoina i to sprawiało, że mamy nieco większe wzrosty na rynku. Nawet mówiąc tutaj nieco większe, jest to dość tak naprawdę słabo powiedziane, ponieważ bywały momenty, że zainteresowanie samymi ETF-ami potrafiło kończyć cykle. Tak samo tutaj w roku 2017 i tutaj ten mikrocykl wiosenny, który mieliśmy, zauważcie, kiedy pojawiły się faktycznie informacje o ETF-ach, mieliśmy znaczące większe zainteresowanie właśnie klientów detalicznych, mamy także wzrosty na Bitcoinie i następnie zaczyna się okres dystrybucji. Pokazuję Wam dzisiaj te dane, dlatego że mam przygotowane dane on-chain, które pokażą Wam, jak wygląda faktycznie duży obraz i dlaczego zachowanie inwestorów detalicznych jest tutaj tak bardzo istotne. Póki co zainteresowanie ETF-em wzrasta, najprawdopodobniej dopiero kiedy ETF wyjdzie, wtedy dopiero ulica zacznie się nieco bardziej interesować, więc z punktu widzenia tak zwanych pompamentów wciąż jeszcze te największe szczyty przed nami. Nie wszystko jednak złoto, co się z wierzchu świeci, znacie to dobrze przysłowie, tak samo jest z rynkiem kryptowalut. Na rynek kryptowalut wpływa naprawdę bardzo dużo czynników, między innymi wpływają dane geopolityczne i dane makroekonomiczne. I jak wiesz lub być może nie wiesz, chiński gigant Evergrande, czyli firma zajmująca się deweloperką, Jest to największa firma tego typu na świecie, ma gigantyczne problemy finansowe i jest coraz więcej informacji, że najprawdopodobniej ta firma może upaść. A jeżeli to upadnie, są na ten temat spekulacje, co wydarzy się później. Może to spowodować efekt domino i konkretne korekty na wszystkich światowych rynkach, ponieważ rynek nieruchomości, tak duże spółki są powiązane z bankami, banki oczywiście wiążą się z instytucjami, ale także z inwestorami detalicznymi, chociażby kredytami i to wszystko ma na siebie wpływ. To jednak pytanie, czy Evergrande faktycznie może być tym czarnym łabędziem? Moim zdaniem nie. Dlaczego? Ano dlatego chociażby, że z samej definicji czarny łabędź jest to coś, czego nikt na rynku się nie spodziewa. Tak samo jak mieliśmy krach w marcu roku 2020, gdzie nagle został świat zamknięty, loty wszystkie wstrzymane, była to informacja nagła. Czarny łabędź. Ten co najwyżej jest różowym łabędziem. Oczywiście może mieć wpływ na rynki światowe, może mieć wpływ na rynek kryptowalut, więc także to ryzyko musimy mieć tutaj na uwadze. To nie jest jednak coś, co zaskoczy dzisiaj ludzi i tym samym nie podejmą tak drastycznych decyzji, moim zdaniem, jakie podejmowali w marcu roku 2020, kiedy mieliśmy znaczące wyprzedaże praktycznie na wszystkich rynkach. Więc jak to rozumieć? Z jednej strony tak pozytywne informacje, z drugiej jednak wciąż istnieją tutaj zagrożenia. Wszystko oczywiście jest kwestią prawdopodobieństwa i tego, jak ty do tego się ustosunkujesz, ponieważ wciąż dzisiaj wiele osób, pamiętajcie, dochodzimy pomalutku do starego ATH, jeżeli chodzi o BTC, co oznacza, że praktycznie wszyscy na rynku kryptowalut są dzisiaj na plusie, jeżeli mówimy oczywiście o samym Bitcoinie. To oznacza, że inwestowanie w takim momencie jest oczywiście mega ryzykowne, ale to też oznacza, że prędzej czy później ktoś zacznie brać zyski. Więc moja rekomendacja tutaj nie może być ogólna, ponieważ każdy z nas ma tutaj oddzielną sytuację. Jak dla mnie, jeżeli masz faktycznie duże zyski na rynku kryptowalut, duże zyski na Bitcoinie, być może jest to okres, kiedy warto pomyśleć o tym, aby część zysków po prostu zrealizować. Zwłaszcza jeżeli na swoim koncie nie masz jeszcze żadnych stablecoinów, może to być po prostu rozsądna decyzja, ponieważ mniejsze, większe spadki tak czy siak w przyszłości nas czekają, a kiedy przyjdą, po prostu warto mieć tak zwany suchy proch do tego, aby wykorzystać i ewentualnie nasze pozycje ponownie odpalić. Jeżeli nie masz stablecoinów, niestety te największe okazje na rynku kryptowalut Ciebie będą omijać. Tym samym przechodzimy do wykresu Bitcoina na tą chwilę 59 tysięcy dolarów, to jednak kilka godzin temu mieliśmy dobicie do 60 tysięcy dolarów ponownie. I tutaj zauważcie, że nad nami tak naprawdę zostało już bardzo mało oporów. I tutaj zauważcie, że poziom, w którym obecnie się znajdujemy, czyli 60 tysięcy dolarów, jest tak naprawdę kluczowy. Moim zdaniem przebicie tego poziomu bardzo szybko spowoduje, że wybijemy nowe ATH. Dlaczego? Za chwilę dane on-chain i tam mamy informację, gdzie zauważymy, jak inwestorzy zachowują się dokładnie w tym momencie. Więc tak długo jak jesteśmy poniżej tego poziomu, wciąż oczywiście jakieś mniejsze korekty tutaj mogą następować. Ja tutaj liczyłem na zejście do 52 tysięcy dolarów, to jednak kiedy pojawiają się tak pozytywne informacje z rynku, po prostu rynek reaguje emocjonalnie. Kiedy pojawiają się złe informacje, reaguje też emocjonalnie, tylko że w stronę drugą. Na tę chwilę na interwale jednodniowym przebicie wyraźnie poziomu 55-56 tysięcy dolarów Kilkukrotnie wybronienie tego poziomu i mamy już kilka świec, które zamykają się powyżej tego punktu, co oznacza, że mamy tutaj kolejny tak zwany wyższy szczyt, który jest potwierdzony i tak naprawdę wciąż w tym momencie on się tutaj nam buduje. A to oznacza, że najprawdopodobniej kontynuacja trendu wzrostowego, ponieważ struktura rynku na to wskazuje, będzie tutaj kontynuowana. Na wykresie dominacji altcoinów sytuacja jednak nie wygląda zbyt ciekawie, oczywiście w perspektywie wzrostów krótkoterminowych na altcoinach. Zauważcie to, o czym rozmawialiśmy w ostatnim materiale. Mieliśmy tutaj zjazd do bardzo ważnego poziomu 55% dominacji altcoinów, następnie retest, który nie został w tym momencie wybroniony, następnie wybicie poniżej tego poziomu i retest od spodu. I jak widzimy, dominacja altcoinów tutaj nie wytrzymuje i mamy kolejny ruch w dół, co oznacza, że prawdopodobieństwo kontynuacji tego ruchu tutaj jest zdecydowanie zwiększone, więc kolejny poziom 50-51% jest to poziom, na który ja przynajmniej dla siebie będę tutaj zwracać uwagę i póki co w żadne altcoiny nie wchodzę. Tak długo jak jesteśmy w tym okresie niepewności i poniżej poziomu 55%, moim zdaniem ryzyko jest zbyt duże. Natomiast jeżeli z jakiegoś powodu wrócimy ponad ten poziom tutaj, będzie to dla mnie sygnał, żeby ponownie zainteresować się altcoinami. Póki co na pojedynczych projektach, większych projektach widzimy, że kapitał z bitcoina zaczyna wracać, to jednak ogólnie altcoiny do bitcoina cierpią. A jeżeli mówimy o tych wybranych projektach, zdecydowanie mogliśmy ostatnio zauważyć chociażby Polkadot, która bardzo fajnie tutaj nam odbiła, lub chociażby z dnia dzisiejszego Matic, który także na tą chwilę cały czas bardzo wyraźnie pompuje. Matic jest jednym z projektów, o którym rozmawialiśmy na poziomie w okolicach 2200 satoshi i co chciałbym, żebyście wiedzieli, co zrobiłem na tej swojej pozycji, ponieważ tutaj mój stop loss nie został wybity, był on tuż poniżej 2000 satoshi. Na tą chwilę mój stop loss jest na poziomie wejścia w okolicach 2200 satoshi. Kolejna pozycja, która także u mnie została wybita, jednak na poziomie 0, ponieważ zrobiłem dokładnie to samo, czyli kiedy mieliśmy tutaj z powrotem ruch na, zauważcie, 0,067 dla samego ETH, w tym momencie przesunąłem mój stop loss w profit, ponieważ jest zbyt duża niepewność na rynku Bitcoina i na tę chwilę mamy cofnięcie ceny, u mnie poziom wejścia tutaj był 0,065, więc moja transakcja została wybita i będę szukał kolejnych poziomów wejścia, jeżeli faktycznie dominacja Bitcoina zacznie się zwiększać, na co jest teraz spora szansa i dla siebie będę tutaj oczekiwał podwójnego dna i ewentualnie zajmował swoją pozycję ponownie tutaj. Bardzo podobnie zrobiłem w przypadku innych altcoinów, o których rozmawialiśmy w ostatnich odcinkach, to jednak na tą chwilę chciałbym, żebyście po prostu byli świadomi, kiedy z Bitcoinem jest niepewna sytuacja, czyli niepewna, czy będziemy mieli gwałtowne ruchy w górę lub w dół, a jak wiecie, nadchodzi pewnego rodzaju niepewność, ponieważ mamy z jednej strony ETF-a, który może być z jednej strony bardzo pozytywną informacją i wywindować cenę jeszcze wyżej, lub może być tak zwanym buy the rumor, sell the news i możemy zanotować dump w momencie wyjścia ETF-ów, więc to wszystko musimy mieć na uwadze. Inwestorzy są niepewni, dlatego swój kapitał wolą ulokować w Bitcoinie niżeli na altcoinach, przynajmniej krótkoterminowo. Jednak obserwując rynek kryptowalut już od 4 lat, nie mam złudzeń, że kolejny altcoin season także się wydarzy i tym samym warto wypatrywać odpowiednich okazji. Czy to będzie tutaj po wybiciu na poziom 55% dominacji altcoinów, czy po zejściu do 50%, czas oczywiście pokaże. To jednak moim zdaniem nie ma co podejmować zbyt pochopnych decyzji, zwłaszcza zbyt wcześnie. Przechodzimy do danych on-chain, ponieważ tutaj mamy najwięcej info i także najwięcej wniosków, co dokładnie dzieje się w momencie, kiedy Bitcoin zaczyna tak mocno szaleć. Moim zdaniem zawsze powinniśmy zrobić taki bilans, niezależnie czy cena gwałtownie rośnie, czy gwałtownie spada, ponieważ musimy wiedzieć, co faktycznie dzieje się na portfelach, zwłaszcza inwestorów długoterminowych. Więc zaczynamy. Na początek ilość przesyłanych bitcoinów na poszczególnych przedziałach cenowych. Dlaczego to jest tak istotny wykres? Ano dlatego, że w przeszłości te tutaj duże słupki służyły nam za bardzo mocne wsparcia lub opory. Czym są te duże słupki? Mówią nam, w jakich przedziałach cenowych największa ilość bitcoinów zmieniła swoje ręce. I zauważcie, że poziom 58-60 tysięcy dolarów jest to tutaj ten największy słupek, którego tak naprawdę nie widzieliśmy wcześniej od poziomu 12 tysięcy dolarów. Więc przebicie tego poziomu nie tylko z punktu widzenia analizy technicznej, ale także z punktu widzenia ilości przesyłanych bitcoinów jest dla ceny BTC bardzo, bardzo kluczowe. Natomiast także warto zwrócić uwagę na te trzy kolejne słupki, które są pomiędzy przedziałem cenowym 54 a 58 tysięcy dolarów, które także nam pokazują, że mieliśmy bardzo wzmożony ruch. Na tą chwilę dochodzimy do 60 tysięcy dolarów, więc tutaj ten przedział cenowy jest dość mocno przez bitcoina utrzymywany i ten poziom 56 tysięcy dolarów z punktu widzenia dystrybucji ilości bitcoinów może być do przebicia naprawdę bardzo, bardzo trudny. Przechodzimy dalej na tak zwane supply shock ratio. Supply shock ratio jest to zależność pomiędzy płynnymi a niepłynnymi bitcoinami trzymanymi przez krótko lub długoterminowych inwestorów. I ta zielona linia jest to ilość bitcoinów przechowywanych przez długoterminowych inwestorów, którzy nie mają zbyt dużej historii sprzedażowej lub w ogóle takiej historii nie mają, mają tylko historię akumulacji. I zauważcie, że tym razem możemy powiedzieć, że tym razem jest faktycznie inaczej, ponieważ jest takie przysłowie na rynkach inwestycyjnych, że największym błędem jest uważanie, że tym razem będzie inaczej. Fakt faktem, patrząc na niektóre dane, tym razem jest faktycznie inaczej. Mamy po pierwsze instytucje, dodatkowo jesteśmy blisko zatwierdzenia ETF-u i to wszystko powoduje, że mamy coraz więcej chętnych na trzymanie długoterminowo. W całej historii Bitcoina nie mieliśmy tak dużo hodlerów długoterminowych, którzy do tej pory nie zdecydowaliby się jeszcze, aby zacząć dystrybuować swoje coiny. To jednak musisz mieć na uwadze, ponieważ teraz cofamy się do początku tego materiału, mianowicie chodzi o zachowanie detalistów. Ci inwestorzy potrzebują, aby na rynku detalicznym rozpoczęło się FOMO i póki co tego jeszcze na rynku nie widzimy. Zauważcie, jeżeli tutaj sobie wpiszemy samego Bitcoina, zauważcie, jak tutaj wygląda wykres. Może luknijmy trochę wcześniej w perspektywie 5 lat i wciąż FOMO na rynku BTC jeszcze nie ma, a jeżeli faktycznie mówimy o okresie dystrybucji, potrzebujemy mieć detalistów na tym rynku, więc co może spowodować, że na tym rynku pojawią się detaliści? Oczywiście informacje o ETF-ie. Niektóre dane już nam pokazują, że pierwsze ruchy inwestorów detalicznych zaczynają mieć miejsce. Przede wszystkim, kiedy mówimy o pozytywnym trendzie bitcoina, czyli trendzie wzrostowym, musimy patrzeć faktycznie na samą użyteczność sieci, czyli liczbę nowych adresów, liczbę transakcji, ilość tych transakcji, wielkość tych transakcji w sieci. Jeżeli faktycznie te rzeczy dzieją się na danym blockchainie, wtedy prawdopodobieństwo wzrostów na danym aktywie może rosnąć. Dlaczego? Ponieważ jego użyteczność po prostu rośnie. Tak zwany common sense, tak zwany chłopski rozum. Zauważcie, że od czasów dołka tutaj w lipcu z poziomu 29 tysięcy dolarów cały czas mamy stabilnie zwiększającą się ilość aktywnych adresów. Następnie mamy także ilość zwiększających się transakcji. Mamy także entities, czyli jednostki, niekoniecznie same portfele, ponieważ jeżeli mielibyśmy liczyć portfele, byłoby to dość niedokładne, ponieważ ja czy ty możemy mieć portfeli nieograniczoną ilość. Entities są to skumulowane portfele, czyli ruchy osób, które faktycznie tych portfeli mogą posiadać kilka, kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt. I tutaj także ta metryka według Glassnode idzie cały czas ku górze i tak samo reaguje cena. Dlaczego to jest tak bardzo istotne? Ponieważ zauważcie, tutaj w momencie, kiedy rozpoczęła się dystrybucja, czyli wyprzedaż coinów przez inwestorów długoterminowych, zaczęliśmy mieć coraz mniej transakcji, były to transakcje coraz też mniejsze i liczba aktywnych adresów także nam tutaj spadała. Co nam tylko pokazuje, że jeżeli w tym momencie robi się na tym wykresie dywergencja, ponieważ jak widzicie, tutaj mamy bardzo mocną korelację pomiędzy tymi danymi a zachowaniem ceny bitcoina, to nam może wskazywać na to, że niedługo nastąpi zawrót ceny. Póki co cena idzie w górę, wszystkie tutaj te dane także idą w górę, to jednak ja dla siebie będę tutaj obserwował te dane, a te dane chociażby na Glassnode są darmowe, więc nie ma tutaj wymówek, że ty dla siebie tego nie możesz obserwować. Kiedy zaczniemy zauważać, że tutaj dane nam te zaczynają słabnąć, w tym momencie będziemy mogli myśleć po pierwsze o realizacji zysków na samym Bitcoinie, będziemy mogli zacząć myśleć o końcu hossy i będziemy mogli zacząć myśleć o altcoin season, ponieważ tak jak to bywało w przyszłości, kiedy Bitcoin zaczyna rosnąć, następnie się stabilizuje i dopiero następuje kolejna faza cyklu, czyli kapitał z Bitcoina jeszcze przychodzi jeden raz w altcoiny i to moim zdaniem ponownie będzie miało miejsce. Kolejnym bardzo ważnym wykresem, który warto mieć na uwadze i który pokazuje nam, że prawdopodobnie powtarzamy rok 2013-2014, jest R-HODL ratio. R-HODL, czyli nie są to zwykłe HODL waves, czyli przepływy bitcoinów w zależności od tego, jak długo ktoś trzyma swojego bitcoina, ale przepływy bitcoinów wyrażone w realized price, czyli kiedy ostatni raz na blockchainie dany bitcoin się przemieścił. I tutaj mamy jednotygodniowy R-HODL, czyli inwestorów krótkoterminowych, dzielone na inwestorów średnio do długoterminowych. I ten wykres pokazuje nam, w których momentach liczba właśnie tych krótkoterminowych inwestorów, którzy, jak się domyślacie, musi ich być na rynku więcej, jeżeli faktycznie mielibyśmy zacząć mówić O wyprzedaży się dużych ryb. W tym momencie wciąż jesteśmy jeszcze w trendzie wzrostowym i na tę chwilę nie doszliśmy do poziomów z poprzednich cykli. Ten wykres idealnie nam pokazuje emocje panujące na rynku i tą właśnie zależność pomiędzy krótkoterminowymi inwestorami a długoterminowymi inwestorami. Ta psychologia działała już 3 cykle wcześniej pod rząd. Czy tym razem będzie inaczej? Być może tak, być może nie. Nikt tego tak naprawdę nie wie. To jednak my dla siebie wyciągamy wnioski i pewne rzeczy uprawdopodobniamy. Zauważcie także, że tutaj mamy bardzo podobną sytuację z rokiem 2013, kiedy mamy pierwsze wybicie szczytu tutaj na poziomie 65 tysięcy dolarów. Tak samo tutaj mieliśmy wybicie tego szczytu, następnie R-HODL zaczyna się zmniejszać, co oznacza, że faktycznie tutaj większe portfele zaczynają się wyprzedawać, te długoterminowe portfele, to jednak tutaj w momencie, kiedy R-HODL przebija poprzedni szczyt, jeszcze nie wybijamy poprzedniego ATH. Co prawda jesteśmy bardzo blisko, to jeszcze nie jest ten moment. I tutaj zauważcie, że dokładnie ten tutaj szczyt już po wybiciu R-HODL jest to moment, kiedy zbliżamy się do poprzedniego ATH. W tym momencie mamy ponownie przebicie R-HODL, jesteśmy wyżej, jesteśmy bardzo blisko poprzedniego ATH. Przypadek? Nie sądzę. Żeby te dane dopełnić, spójrzmy, jak radzą sobie inwestorzy krótkoterminowi względem SOPR. SOPR jest to wykres, który pokazuje nam, czy w danym momencie dana grupa inwestorów wyprzedaje się w większości z zyskami, czy być może w większości ze stratą. Jeżeli mamy wyprzedawanie się z zyskami, jest to jak najbardziej normalne w trendzie wzrostowym. Natomiast kiedy mamy znaczącą wyprzedaż bitcoina, w tym momencie mamy tak zwaną kapitulację, większość rynku wyprzedaje się ze stratami i wtedy pojawiają się najlepsze okazje inwestycyjne. Na tym wykresie mówimy o krótkoterminowych inwestorach, czyli o inwestorach, którzy przytrzymują swoje bitcoiny poniżej 155 dni. I tutaj zauważcie, że w tym momencie bronimy bardzo fajnie poziomu 1. Poziom 1 jest to ten moment tak zwany krytyczny, gdzie powyżej tego poziomu większość danych inwestorów, w tym wypadku STH, wyprzedają się z zyskami, natomiast poniżej tego poziomu, poniżej poziomu 1 wyprzedają się na stratach. I czym niżej, tym straty większe, i czym wyżej, tym zyski są większe. Ten wykres nam pokazuje jednak jeszcze jedną rzecz, ponieważ kiedy na tym wykresie mamy coraz, coraz to większą realizację zysków, oznacza to, że inwestorzy krótkoterminowi, którzy niedawno weszli w rynek, zaczynają coraz, coraz to dłużej swojego bitcoina trzymać, nie zważając na to, że mamy ruch paraboliczny i do tego momentu już najrozsądniej byłoby po prostu swoje pozycje pozamykać. Czym wyżej jesteśmy, oznacza to, że te FOMO na rynku krótkoterminowych inwestorów jest coraz, coraz większe. W tym momencie faktycznie dobijamy do bardzo ciekawego poziomu, zauważcie tutaj, to jednak do tego szczytu jeszcze nam daleko. Potrzebujemy tego szczytu, potrzebujemy tego zachowania inwestorów krótkoterminowych po to, aby było komu te bitcoiny zrzucić. I ja wiem, jak to brzmi, jednak taka jest prawda. Psychologia rynku za każdym razem była taka sama i możemy się temu sprzeciwiać, możemy się nie zgadzać lub możemy wykorzystać to, znając te informacje dla siebie. Taki jest rynek krypto, taki jest każdy jeden rynek. Ty możesz jedynie mieć swoją przewagę konkurencyjną na rynku kryptowalut, ale także na innych rynkach, jeżeli masz nieco więcej informacji, nieco więcej danych, nieco więcej wniosków i moim zdaniem dzięki temu podejmujesz nieco więcej trafnych decyzji. W tym momencie, pomimo tego, że dochodzimy do poprzedniego ATH, zauważcie, że tutaj jeszcze nie ma FOMO wśród krótkoterminowych inwestorów, a to FOMO jest potrzebne, jeżeli będziemy mówić o pękającej bańce. Nowy na kanale? Łap serię szkoleń, które pomogą Ci na tym rynku wystartować. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki za Twoją uwagę, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!